Czuję, że ten odcinek to nie jest dobry pomysł. Ale dobra, jedziemy z tym. Czołem! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na sentymentalną podróż, w której przedstawię Wam pacjenta, który pomimo tego, że wielokrotnie prosił mnie o to, żebym już zakończył jego żywot, to ja mu nigdy na to nie pozwoliłem, więc on postanowił się za to na mnie na każdym kroku mścić. A teraz zastanówcie się na tym, przypomnijcie sobie swój pierwszy rower, na którym odbywaliście swoje pierwsze przygody i pewnego dnia siedliście na ten rower po raz ostatni i nawet nie wiedzieliście, że to jest ten ostatni raz, ostatnia przygoda, którą przeżywacie ze swoim pierwszym ukochanym przyjacielem. I ja właśnie dzisiaj pokażę Wam mojego pierwszego przyjaciela. Wow! No, na kostce jest wesoło. No, już się odzwyczaiłem od jazdy bez amortyzatora. Dlaczego ten rower w ogóle powstał? Bo znalazłem ramę swojego pierwszego roweru i poczułem taką wewnętrzną potrzebę, wiecie, obcowania z taką prymitywną, prostą, łatwą w serwisowaniu, łatwą w naprawach. Jego mać! Taką jak dawniej mechaniką rowerową. Ta. Taki był plan. I zanim zaczniecie mi pisać w komentarzach, że po co ja to pokazuję, to jest brzydkie, to jest bez sensu. Tak, przyznaję wam, macie rację. Żebyście tego przypadkiem nie nazwali rowerem retro, z szacunku dla wszystkich gości, którzy restaurują stare rowery z lat dziewięćdziesiątych do oryginalnego stanu. Ten rower rzeczywiście, przyznaję wam rację, jest brzydki, on nie jedzie, jest powolny, jest ciężki, ale przynajmniej się przy nim od chuja narobiłem.
Tym rowerem ja chcę wam udowodnić, że nie potrzebujecie jakiegoś drogiego M T B, drogiego gravela, drogiego roweru po to, żeby jeździć dalekie dystanse. Naprawdę spokojnie można czymś takim. Dobra, gówno prawda, przecież to jest oczywiste. Kiedyś wszyscy jeździliśmy na takich rowerach. Nie będę wam tu ściemy walił, że ja tu dokonuję nie wiadomo czego, bo chcę takim rowerem przejechać, nie wiem, sto pięćdziesiąt kilometrów. Wszyscy kiedyś przeżywaliśmy nasze <laughs> najwspanialsze przygody na tego typu rowerach. A swoją drogą, pamiętacie, co to były tak zwane makrokesze? Kto pamięta, czym był makrokesz i skąd wzięła się nazwa, napiszcie mi w komentarzu. Jestem ciekaw, ilu z was pamięta. Wypatrzyłem bardziej odpowiednie stanowisko do dalszej prezentacji wam tej wspaniałej maszyny. Stanowisko trzecie, staw i szuwary. Praca z takimi dawnymi rowerami to jest sama przyjemność. Nie trzeba nigdzie przykładać siły, nie potrzebujecie wielu specjalistycznych narzędzi, wystarczą podstawowe. Dlatego z wielką przyjemnością spędziłem dwa tygodnie moich popołudni na doprowadzenie tej maszyny do stanu używalności. Nie no, tak to nie można prezentować, przecież wiadomo, że korba do prezentacji to musi być w tą stronę. O, i napis Shimano. Opowiedzmy, co my tutaj mamy. Więc tak jak mówiłem, rama Rometa z końca lat dziewięćdziesiątych, końca drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych. Zostawiłem oryginalny lakier. Postanowiłem, że chcę, żeby ten rower wyglądał jak grat. Chcę mieć ten oryginalny lakier. I zacząłem w nim po kolei wymieniać części. Zabawę zacząłem od przedniego widelca. Oryginalne widełki, które tutaj były w kolorze tego roweru, niestety nie nadawały się już do niczego, miały zniszczony gwint. Ja wprawdzie naciąłem ten gwint od nowa, no ale po zmontowaniu stwierdziłem, że to nie jest zbyt <laughs> bezpieczne, nie czułbym się bezpiecznie, no ile w ogóle można czuć się bezpiecznie na takim starym rowerze. To są oryginalne widełki z naszego dwudziestopięcioletniego Romecika. Zniszczony gwint, ja go wprawdzie naciąłem odpowiednim narzędziem i powiedzmy, że dałoby się to jeszcze w miarę bezpiecznie eksploatować. No, gdyby nie to, nabijając nowe stery łożyska, niezapomniana przygoda, nie zapomnę jej nigdy. Nie leżą one <laughs> równolegle, to w ogóle jest nieosiowo wspawana tutaj. I to, słuchajcie, przepracowało dwadzieścia pięć lat bez problemów, <laughs> nic się z tym nie działo. Nie było chyba nigdy rozbierane, smarowane, był tam w środku jeden syf. Natomiast po założeniu japońskich sterów okazało się, że to przestaje działać. Więc mamy przykład, gdzie niedokładność wykonania i ogólne dziadostwo działało pięknie dwadzieścia pięć lat, natomiast w starciu z nowoczesną japońską techniką się poddało. To no może jednak jakiś był sens i ukryta technologia rometowska w tych rowerach, że one tyle lat jeździły i tam się nic nie działo, dopóki tego nie rozebrałem i nie próbowałem naprawić czegoś, co działa. Chodzę przypadkiem na stronie Decathlona. Decathlon sprzedaje stalowe widełki. Kurczę, no wszystko, co do tej pory z Decathlona używałem, było naprawdę przynajmniej używalne, w sensownej, sensownej jakości, no to kupię. No i nie macie pojęcia, jakież było moje zdziwienie, kiedy to rozpakowałem i nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać. Otwór tutaj na lampkę, tudzież na odblask, ale on naprawdę jest w...
Wywiercony pod skosem, to znaczy jeśli mielibyśmy tu lampkę albo odblask, no to on by sobie chyba, nie wiem, w bok miał świecić. To też robi się całkiem wesoło. Już pomijam, że to jest napaćkane lakierem i pomijam też tam korozję w środku. Dobra, nieważne, detal. Ale co mi się rzuciło w oczy, to że te widełki są w ogóle niesymetryczne. No i tak, żeby to sprawdzić, wsadziłem koło, no i okazało się, że koło stoi całe przesunięte w jeden bok. No w tym momencie się głośno roześmiałem. Po prostu widełki są krzywo, a cała ta rura <laughs> jest spawana też pod skosem. Ale to jest jeszcze nie koniec zabawy, dlatego że jak spojrzymy sobie na piwoty V-brake'ów, to będzie trudne do kamerki, mianowicie one również nie są równoległe. Ten lewy odstaje sobie w bok. Ja nie wierząc w to, przykręciłem na próbę hamulce. No i rzeczywiście one się jakby rozchylają, rozszerzają. Niesamowita robota. Ale to jeszcze wszystko, powiedzmy, byłoby do przeżycia. No oprócz może tego, że całe koło byłoby na boku i pewnie nie dałoby się w ogóle hamulców ustawić. No miałbym dwuślad. Mocowanie koła tutaj, te końcówki widełek <laughs> nie są do siebie równoległe. Tak jak to jest jeszcze wspawane dobrze, tak to jest całe wspawane tak. I jeszcze w ten sposób tak. No nie, niesamowita robota, naprawdę Decathlon. Gratuluję. Przynajmniej miałem z tego ubaw. No całe szczęście, że ochotkowate i koziółkowate tu występują, bo nie wiem, co bym zrobił. Brawo Decathlon, odesłałem to, zamówiłem Chinola na Allegro. Okazało się, że to jest ten sam model za połowę ceny co w Decathlonie, tylko przyszedł w dobrym stanie użytecznym, chociaż też perfekcyjny nie jest, ale dobra, tu nic więcej nie trzeba. Stery do dawnych jednocalowych rur i okazało się, że nie wiedziałem tego, moja wina, że są dwa rodzaje, dwie możliwe średnice dolnej bieżni łożyska, że może mieć albo dwadzieścia siedem, albo dwadzieścia sześć przecinek cztery milimetra. Stery, które zamówiłem, były dwadzieścia sześć przecinek cztery. Na szczęście w lokalnym sklepie udało mi się dostać po prostu w serwisie w bardzo dobrym stanie zdjętą z innego roweru za grosze gdzieś tam dolną bieżnię, akurat o takiej średnicy w serwisie, który po prostu naprawia jakieś tanie chińskie rowery. Całe życie człowiek się uczy. Co ciekawe, serwisant w sklepie też był bardzo zdziwiony. Facet, który czterdzieści lat naprawia rowery, że są dwie takie średnice. On powinien wiedzieć, ja niekoniecznie. No to przed zmontowaniem zrobiłem inspekcję ramy, tam gdzie dało się zajrzeć, jak wygląda sprawa korozji. Korozja gdzieniegdzie była, ale ku mojemu zaskoczeniu, jak na rower, który ma co najmniej dwadzieścia pięć lat, nie było źle. Było trochę korozji tutaj, w tej rurze, na dole suportu, gdzie gromadzi się woda, więc ja zalałem tą ramę dwukrotnie odrdzewiaczem. Dwa razy stała z odrdzewiaczem po jakieś dwanaście godzin. Potem ten odrdzewiacz wylałem, wypłukałem dwa razy wodą, zalałem środkiem wiążącym korozję, a następnie poszedł na to środek konserwujący do środka, do konserwacji profili wewnętrznych Valvoline Tectyl, więc dzięki temu mam, no powiedzmy, że pewność, że ta rama jeszcze troszeczkę przeżyje. Kolejna wspaniała zabawa była z oryginalnym dwudziestoparoletnim wkładem suportu, który bałem się demontować, bo nie wiedziałem, czy to wykręcę. Na szczęście wyszedł bez problemów. On, uwaga, po dwudziestu paru latach kręcił się lekko i bez luzów, tyle że po prostu hałasował.
A przy okazji wymiany wymagała też korba, która tutaj była, po prostu miała już takie płetwy rekina zamiast ząbków. Ktoś kiedyś zamontował wkład suportu za krótką osią. Linia łańcucha była bardzo przesunięta w tą stronę, ponad centymetr, no to nie miało prawa dobrze działać i nigdy nie działało. Ja to po prostu uważałem, że tak to ma działać, bo to jest tanie i, i tak to będzie działać. Teoretycznie powinno to działać tak, że jak wybieracie sobie korbę na kwadrat, to wkład suportu dobieracie tak, no oprócz tam długości mufy i tak dalej, powinien mieć długość osi taką, jak poduje, podaje producent korby, po to, żeby zachować odpowiednią linię łańcucha. No i tutaj Shimano podało, że do tej korby potrzebujemy sto dwadzieścia trzy milimetry, a tak się składało, że miałem trzynastoletniego Unibike'a, trzynastoletni wkład suportu w bardzo dobrym stanie, <laughs> który też, no jest to kolejny przykład, dlaczego suporty na kwadrat w prostych, tanich rowerach są moim zdaniem lepszym rozwiązaniem. No po prostu wytrzymują dłużej, są bardziej pancerne na nieserwisowanie ich regularne. A jak jesteśmy przy temacie recyklingu, to nie sposób wspomnieć o tylnym kole. To koło znalazłem na śmietniku. Tak, bawiłem się w śmieciarza, wygrzebałem koło ze śmieci, koło fregańskie. Okazało się, że ma w bardzo dobrym stanie bieżnie łożysk, wystarczyło to przeserwisować, nasmarować, wyregulować, <laughs> chodzi pięknie. Ale żeby przednie koło pasowało, dlatego że tu kiedyś był założony Chinol marki Swift Arif, coś takiego. Ja wam tego mocno nie polecam. Są takie najtańsze chińskie koła stożkowe z Allegro, które wydają się, że są ciężkie, będą odporne, bo mają stożek. Nie, one się gną po prostu jak plastelina. Zamówiłem drugie takie samo, K L S Draft dwadzieścia sześć cali. Oryginalne koło, które tutaj było w tym rowerze, to było koło z wolnobiegiem. Natomiast to nowe śmieciowe koło to było koło z bębenkiem na kasetę, a ja akurat miałem zachowaną gdzieś z czyjegoś naprawionego kiedyś roweru w bardzo dobrym stanie kasetę ośmiorzędową. Wprawdzie tutaj napęd mam siedmiorzędowy, wykorzystuję siedem rzędów, ale siedem osiem rzędów, jak wiecie, zapewne można ze sobą mieszać. Jest taki sam skok przerzutki, taka sama w zasadzie, można powiedzieć, szerokość łańcucha. Przerzutki mamy tutaj z Unibike'a, kilkunastoletnie, proste klamkomanetki. Ja je, słuchajcie, uwielbiam. <laughs> One działają fantastycznie. Po dobrym wyregulowaniu te V-brake'i chodzą tak fajnie, ale czuć dokładnie, kiedy, kiedy łapią, czuć dokładnie tą siłę hamowania. Biegi wchodzą <laughs> bardzo lekko, przerzuca to genialnie. No i teraz powiedzcie mi, dlaczego trzynastoletnie to jest chyba Alivio może chodzić fantastycznie, a teraz jak kupicie nowe, no to to się zupełnie nie umywa. Moim zdaniem to pracuje lepiej niż nowe Deorki w tej kombinacji. Z taką przerzutką. Ta przerzutka, która tutaj jest, to jest Deore, chyba stare Deore L X mi się wydaje, które też miałem kiedyś od kogo? O, patrzcie, koń.
No i złożyłem to wszystko jeszcze z trzema biegami z przodu, dlatego że chciałem zachować oryginalny charakter. Był pomysł, żeby tutaj włożyć jakiś napęd jeden na osiem, jeden na dziewięć, ale stwierdziłem, że chcę zachować te klamkomanetki, używać ich tak, jak ich się kiedyś dawniej używało. Moim zdaniem pracuje to rewelacyjnie. Z przodu największy blat to jest bodajże czterdzieści osiem, średni to jest trzydzieści osiem. Działa to o tyle fajnie, że praktycznie najczęściej większość zakresu, który mi jest potrzebny, obsługuje mi tutaj środkowa przerzutka, mało kiedy muszę zmieniać. Tylna przerzutka to jest dawne Deore, chyba L X się to nazywało. Chyba jest tak jak poprzednik S L X-a. Jeśli się mylę, to mi napiszcie w komentarzach, jeśli rozpoznajecie lepiej, co to jest za model. Ja go też miałem z jakiegoś serwisowanego, naprawionego przeze mnie komuś, e, roweru, który po prostu przywędrował do mnie z tą przerzutką uszkodzoną. Ja ją potem sobie przeserwisowałem, wyregulowałem, działa, więc jest to kon-, ko-, kolejny <laughs> śmietnikowy, fregański, recyklingowy zysk. Oryginalne przerzutki, które tutaj były, to był jakiś wynalazek o nazwie Falcon, cokolwiek to jest. Jeśli ktokolwiek kojarzy taką markę, widział w jakichś makrokeszach chińskich albo innych rowerach, <laughs> dajcie mi znać. Działało to, pamiętam, fatalnie. To był dramat, było to już po paru latach w tym rowerze wymienione na coś innego. No i oczywiście, jak to u mnie na kanale, powinienem wam opowiedzieć o geometrii tego roweru, z którego swoją drogą na forum retro śmiali się, że po co to remontować, bo Romet to z gazrurek spawał pod koniec lat dziewięćdziesiątych. No ale opowiadanie o geometrii tego roweru miałby mniej więcej właśnie taki sens, jak opowiadanie o geometrii rur gazowych w jakimś, nie wiem, bloku na Mokotowie, więc sobie daruję. Opowiem wam tylko o dwóch rzeczach, które zwracają moją uwagę. Pierwsze co, no to dosyć długie tylne widełki, które teoretycznie powinny temu rowerowi nadawać stabilności. No i rzeczywiście, mianowicie maksymalna prędkość, jaką mi się udało na nim osiągnąć, zjeżdżając z góry po płaskim asfalcie, to było, uwaga, siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę na tym. Ten rower dał radę. Drugie, co mi zwraca moją uwagę, no to jest kąt główki ramy, który jest dosyć ostry, bliższy, nie wiem, dawnym rowerom szosowym, przez to w ogóle ten przód jest dosyć wysoko, ale geometria, która <laughs> tutaj występuje, nie powoduje, że on jest wcale taki stabilny w sensie jakiegoś przyjemnego prowadzenia w, ani w terenie tak naprawdę, ani na szosie, więc jest to takie trochę nie wiadomo co. Hamulce również z odzysku to są Tektro zdemontowane z mojego Unibike'a z dwa tysiące dziesiątego roku, zwykłe V-brake'i. No muszę przyznać, że dają radę, działają całkiem nieźle, ale na przykład V-ki Shimano, zwłaszcza Deore z dobrymi klockami, no jednak działa to jakoś tak pewniej, sztywniej, działa to po prostu lepiej. Nie jest, nie jest to żadna rewelacja. Dokonałem tutaj modyfikacji w postaci prowadzenia linki, dlatego że ta linka hamulcowa oryginalnie, ona kończyła się tutaj, tak, to było takie naprężenie.
Ona się kończyła tu i tutaj po prostu dalej sobie szła, wychodząc stąd. Tu było takie duże, podwójne zagięcia, to zmodyfikowałem, przewierciłem te dwa punkty, poprowadziłem po prostu pełny pancerz, przez co to będzie odporniejsze na zabrudzenia, działa to zdecydowanie lepiej, jest po prostu mniej gięć linki. A tak przy okazji, wiecie co jest najważniejsze, jeśli chodzi o kąty gięcia linki, w jaki sposób prowadzić linkę? Tak naprawdę z mojego doświadczenia najważniejsze jest, najważniejsza jest suma kątów wszystkich, pod jakimi gniemy. Jeżeli spojrzycie, co ja tutaj zrobiłem na przykład, no nie wygląda to zbyt, nie, zbyt pięknie, wiem, ale było to dobierane eksperymentalnie, że akurat przy takiej dziwnej, długiej lince działa to dobrze. Ano prawdopodobnie dlatego, że tutaj wyjście jest wręcz lekko w dół i tutaj po prostu robił się ostrzejszy kąt. Z taką dłuższą działa to lepiej, natomiast jeśli chodzi o hamulce, to polecam Wam po prostu podsumować tak jakby wszystkie kąty sumarycznie, pod jakimi linka się gnie. Z mojego doświadczenia to jest najważniejsze. I te hamulce chodzą, Wam powiem, naprawdę bardzo lekko, bardzo fajnie. Szczerze mówiąc, to lepiej niż w niektórych rowerach z hamulcami hydraulicznymi, które znam. Wiem, nie uwierzycie mi, powiecie, że głupoty gadam, jakieś fałki Tektro, ale jak będziecie mieli kiedyś mnie spotkać okazję porozmawiać, pomacać, to sobie sami sprawdzicie. Zauważyliście na pewno, że tutaj dzieje się coś dziwnego. Jeżeli kojarzycie, to wiecie, że w starych rowerach tak to nie wygląda. Ja tutaj zastosowałem przejściówkę z rury jednocalowej na nowoczesne mostki, po to, żeby mieć możliwość zastosowania szerokiej gamy różnych mostków. Raz, że mam tego trochę, dwa, że mogę sobie po prostu dobrać tak, żeby mieć taką pozycję, jaką mi się podoba. Daje mi to dużo większy wybór, no pomimo, że to nie wygląda najlepiej, ale dzięki temu udało mi się ładnie dobrać wysokość, chociaż może jeszcze trochę obniżę. Co ciekawe, ten rozmiar ramy też jest na mnie dobry, mam bardzo dobrze ustawione pozycję siodełka w tyłu i do góry jeździ mi się na tym wygodnie. I na koniec, żeby nadać tej wspaniałej maszynie nieco prestiżu, zastanawiałem się, jakie siodełko tutaj zamontować, co tu będzie pasowało z mojej kolekcji siodełek. Ostatecznie zdecydowałem się na siodełko, które polecało mi wiele osób, które przyjechały w Wisły tysiąc dwieście, że jest tam dosyć popularne. Dla mnie to siodełko akurat jest średnie, średnio mi podpasowało, ale myślę, że wygląda tak troszkę, powiedzmy, bardziej retro niż inne nowoczesne siodełka, chociaż kusiło mnie, żeby wrzucić tu ultra cienkie siodełko karbonowe albo jakieś bardzo nowoczesne, szerokie siodełko, ale mówię, dobra, bez przesady. Natomiast miałem gdzieś resztę owijki Supacaz, nie wiem czy kojarzycie, ale taka owijka jest, jeśli chodzi o nowy rower, jest stosowana w rowerach na przykład za dwadzieścia tysięcy złotych, dlatego że stwierdziłem, że z fantastycznym pomysłem będzie domontowanie tutaj rogów i owinięcie ich taką właśnie owijką. Nie pasuje to kompletnie, więc jest rewelacyjnie. Jeśli chodzi o rogi, nie byłem w stanie tutaj zamontować tych moich ulubionych akcentów Ergo Pro. Swoją drogą pytacie mnie już o nie tyle razy, <laughs> dostaję po kilka komentarzy, kilka pytań o te moje rogi, które kojarzycie z mojego roweru. Te tutaj z podparcia nadgarstka to są Akcent Pro Ergo, już podobno niedostępne. Aczkolwiek jeden z moich widzów napisał mi ostatnio, Że napisał do Akcenta i okazało się, że tak często pytacie o te rogi, że Akcent wznawia ich produkcję. Jest nowy, czy będzie <laughs> nowy model w sprzedaży na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nie wiem, czy ja się do tego przyczyniłem, czy nie, ale będą dostępne. Natomiast tutaj nie dałoby się ich zamontować z tego względu, że po prostu zrzucanie biegu tutaj następuje poprzez dociśnięcie tej manetki i brakowało tutaj miejsca. Nie byłbym w stanie zwyczajnie w świecie zmieniać biegów z tymi rogami. Jak widzicie, wylądowały tutaj również gripy moje ulubione ergony G A trzy, które wyleciały z mojego podstawowego roweru, dlatego że tam pod, pod, potrzebowałem gripów z mocowaniem z tej strony, żeby je nieco skrócić, więc sprawdzą się, myślę, tutaj. No i przede wszystkim najważniejsze, dzwonek, żeby było bezpieczeństwo. I na sam koniec co nieco o oponach. Są to nielubiane przeze mnie Schwalbe Terra Cruiser, które jeżdżą tutaj od dawna. Opony wprawdzie dosyć trudne do przebicia, ale ciężkie, o dużych oporach toczenia, pomimo płaskiego bieżnika. O co piszczysz? Do domu, już jedziemy do domu. I śliskie przy hamowaniu na mokrym, ale za to przynajmniej mają zupełnie już mi kompletnie niepotrzebny taki paseczek do napędzania dynama. Także rewelacja, pasują bardzo do całego tego roweru. No i jaki jest mój pomysł na ten rower? No oczywiście zabrać go na jakąś wyprawę. Co najmniej sto pięćdziesiąt kilometrów albo dwudniową. Ale czekam na jakąś lepszą pogodę, bo po prostu szkoda mi... O! Szkoda mi tą stalową ramę, gdyby mnie gdzieś deszcz złapał długo, daleko od domu. No i co? Uprzedzałem, mówiłem, że ten odcinek to nie jest najlepszy pomysł. Sami oglądaliście na własną odpowiedzialność.